Moja matka powiedziała wszystkim, że to ja napisałam erotyczne piw-paw! Erotyczne piw-paw. Od początku. Z miesiąc temu razem z Kowalem nagraliśmy TikToka. Wow! W którym w godzinę tworzyliśmy piosenki. Zrobiłam mashup, czyli kilka piosenek w jednej! Tłumaczyła dla Państwa Krystyna Czubówna. Skur... Były tam utwory takie jak Jungle Girl, Twister, Biała Laga i erotyczne piw-paw. Siedzę z matką i jej mówię. Fajnie, że ci ludzie tak to przyjęli. No ale tam śpiewasz, że ci coś przy rozporku spuchło. Co? O kur... <laughs> To nie jest twój tekst! Debilu. Jak to nie twój? Debilu. Przecież my do siebie zawsze z miłością i szacunkiem. Matka całej rodzinie. Rodzinie, kur... Koleżanką w pracy! Powiedziała, że mła! Jestem autorką do tekstu erotyczne piw-paw. No ja pier... Dobra, ja i tak reputację mam, jaką mam. A ty?
Weź kręć się jak twister. O, biała laga, a na nogach Balenciaga. Dopamina, witamina jest w moich żyłach. O, biała laga, a na nogach Balenciaga. Dopamina, witamina jest w moich żyłach.
Jak coś, to link jest gdzieś na Instagram i pozdrawiam serdecznie koleżanki mojej mamy. To nie ja to pisałam.